Hej, cześć, witajcie. Jeżeli szukacie dobrych, bezprzewodowych słuchawek True Wireless, to bardzo dobrze trafiliście, bo w tym filmie zajmiemy się recenzją słuchawek Samsung Galaxy Buds 2. Buds 2 są zapakowane w takie białe i całkiem nieźle prezentujące się opakowanie, choć jak możecie zauważyć, część tego pudełka, ta z kodem kreskowym, była tutaj wycinana. Ale dlaczego tak się stało? O tym powiem Wam w późniejszej części tego filmu. W środku opakowania znajdziemy przewód USB-C, wymienne gumki, instrukcję oraz oczywiście same słuchawki, które znajdują się w białym etui ładującym. Same słuchawki są natomiast koloru czarnego, jak już wcześniej wspomniałem, są to słuchawki True Wireless. Oznacza to, że działają one bez żadnego kablowania. Sprawia to, że korzystanie z nich jest bardziej komfortowe od standardowych słuchawek na kablu, choć warto też zaznaczyć, że takie słuchawki łatwiej jest gdzieś zgubić, ale na szczęście Samsung wymyślił na to sposób. Mianowicie za pomocą smartfona możemy zlokalizować nasze słuchawki Buds 2. Ja na szczęście przez parę miesięcy korzystania z nich nie musiałem nigdy z tej opcji skorzystać, ale w razie czego możliwość zlokalizowania Budsów może okazać się niezwykle przydatna. Idąc dalej, należy wspomnieć, że te słuchawki cechuje wodoszczelność w standardzie IPX2. Oznacza to, że są one odporne na zachlapania, ale gdybyście chcieli iść pod prysznic z tymi słuchawkami, to może być to jednak dla nich już zbyt wiele. Poza tym mamy tutaj również ANC, czyli aktywną redukcję szumów, która działa całkiem nieźle. Może nie wybitnie, ale nieźle. ANC możemy włączyć w aplikacji Samsung Wearable. Tam zresztą możemy włączyć również funkcję wzmocnienia dźwięku z otoczenia, która sprawuje się naprawdę fajnie, bo dzięki niej możemy lepiej słyszeć dźwięki otoczenia, będziemy słyszeć je nawet lepiej niż bez słuchawek, co jest naprawdę ciekawe i może to sprawiać, że te słuchawki mogą w pewnym stopniu służyć jako aparat słuchowy. Funkcja ta prawdopodobnie jest skierowana przede wszystkim dla osób niedosłyszących. Jak już jesteśmy przy aplikacji Samsung Wearable, to należy zauważyć, że poza włączeniem funkcji, o których przed chwilą wspominałem, możemy tutaj również pobawić się ustawieniami naszych Budsów, a także możemy nieco zmienić charakterystykę dźwięku poprzez korektor dźwięku. Co ważne, niektóre funkcje takie jak ANC możemy również włączyć za pomocą samych słuchawek, ponieważ wspierają one funkcje dotykowe. Poprzez dotyk możemy również zwiększyć lub zmniejszyć głośność dźwięku w słuchawkach.
Słuchawki te w teorii mają wytrzymać około 5 godzin użytkowania na jednym ładowaniu, ale jeśli weźmiemy pod uwagę możliwość ich doładowywania poprzez etui, to wtedy ten czas może się wydłużyć nawet do 20 godzin. No co najmniej w teorii, czy w rzeczywistości też tak jest, to trudno mi stwierdzić, bo ja nie mierzyłem czasu korzystania z tych słuchawek z zegarkiem w ręku, ale jeśli mam być szczery, to mam wrażenie, że ten czas aż tak długi nie jest i raczej jest krótszy od tych deklarowanych 20 godzin. Ale tak jak mówię, ja tego czasu nie mierzyłem. Tak czy siak długość działania tych słuchawek jest jak najbardziej ok. Pod tym względem nie mogę tym słuchawkom niczego zarzucić. Jak już poruszyliśmy kwestię czasu działania na baterii, to teraz powiedzmy sobie, w jaki sposób możemy te słuchawki naładować. Same słuchawki ładujemy oczywiście poprzez etui, natomiast samo etui możemy naładować na dwa sposoby. Przewodowo przy pomocy kabla USB-C lub bezprzewodowo poprzez położenie etui na ładowarce indukcyjnej. Co ważne, jeśli posiadamy telefon obsługujący ładowanie bezprzewodowe zwrotne, to z takiej opcji również możemy skorzystać. Teraz przechodzimy do kolejnej mega ważnej kwestii, a właściwie do kwestii kluczowej w przypadku słuchawek, czyli do jakości dźwięku, jaki się z tych słuchawek wydobywa. W tej kwestii jest tak, jak moglibyśmy się spodziewać, czyli dobrze, a nawet bardzo dobrze, ale do tego zdążyliśmy się już przyzwyczaić po tego typu urządzeniach od Samsunga. Zresztą kilka lat temu koreański producent zdecydował się na zakup firmy AKG, która pod względem produkcji urządzeń audio ma naprawdę spore doświadczenie. W ten sposób Samsung wykonał kolejny krok w kierunku poprawy jakości dźwięku swoich urządzeń, co mogliśmy zaobserwować, a właściwie usłyszeć na przestrzeni ostatnich paru lat. Chociaż jeżeli chodzi o jakość dźwięku tych słuchawek, to z pewnością nie są one na poziomie, który byłby w stanie w 100% usatysfakcjonować najbardziej wymagających użytkowników, bo korzystając z tych słuchawek można odnieść wrażenie, że jest tutaj jednak pewne małe, bo małe, ale jednak pole do poprawy. Co nie znaczy, że te słuchawki źle grają, bo tak jak wspominałem, te słuchawki pod względem jakości dźwięku stoją na naprawdę wysokim poziomie. Muszę też wspomnieć, że te słuchawki używam ze smartfonem Samsung Galaxy S21 FE, co ma w tej recenzji niemałe znaczenie, bo jeśli korzystamy z tych słuchawek z telefonem od Samsunga właśnie, to uzyskamy nieco lepszy dźwięk niż gdybyśmy te słuchawki sparowali z telefonem innej firmy.
Teraz może Wam się nasunąć pytanie, dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, że gdy Budsy 2 są połączone ze smartfonem Samsunga, to wtedy korzystają one z dedykowanego kodeka Samsunga, który stoi na nieco wyższym poziomie od kodeków AAC czy SBC. Różnica między tymi poszczególnymi kodekami nie jest co prawda jakaś gigantyczna, ale jednak warto wspomnieć, że pewna subtelna różnica tutaj występuje. Jeżeli chodzi o komfort korzystania ze słuchawek Galaxy Buds 2, to jest naprawdę dobrze, bo te słuchawki bardzo dobrze trzymają się w uchu i nawet w sytuacji, gdy próbowałem specjalnie doprowadzić do tego, aby te słuchawki mi z tych uszu wypadły, to nie było to wcale łatwe, bo Budsy 2 w moich uszach siedzą tak jak powinny. Pod tym względem jest po prostu super. Chociaż oczywiście należy pamiętać, że ludzie są różni i mają też różne uszy, więc o ile w moim przypadku Budsy 2 pasują do moich uszu wręcz idealnie, tak inne osoby mogą mieć odczucia zupełnie odmienne. Choć raczej takich osób nie ma zbyt wiele, bo gdy czytałem różne opinie oraz recenzje, to większość osób była zdania, że są to słuchawki naprawdę wygodne i przy tym nie wypadają z uszu. Tak więc pod względem komfortu użytkowania te słuchawki stoją na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli natomiast chodzi o jakość mikrofonów wbudowanych w te słuchawki, to muszę stwierdzić, że pod tym względem szału nie ma, choć jakość tych mikrofonów jest na poziomie, nazwijmy to komunikatywnym, to jednak dźwięk, który możemy nagrać za ich pomocą, jest dość płaski i też trochę taki robotyczny, ale jeśli chcielibyście wykorzystywać te mikrofony wbudowane do rozmów przez telefon czy wideokonferencji, to wasi rozmówcy będą mogli was zrozumieć. Zresztą sami posłuchajcie, jak te mikrofony sobie radzą. Teraz testujemy mikrofony wbudowane w słuchawki Samsung Galaxy Buds 2 i teraz sami możecie ocenić, czy ta jakość dźwięku jest dla Was wystarczająca. I na koniec została jeszcze kwestia ceny tych słuchawek. Cena premierowa, cena sugerowana wynosiła dokładnie 649 zł, ale tak jak powiedziałem, była to cena premierowa, która przez około 2 lata zdążyła już znacznie zmaleć. I obecnie te słuchawki w większości sklepów kosztują około 450 zł, ale jeśli ta kwota nadal jest dla Was za wysoka, to nie musicie się martwić, bo co jakiś czas Samsung organizuje promocję, w ramach której po zakupie słuchawek Galaxy Buds 2 można otrzymać zwrot pieniędzy. Niegdyś ten cashback wynosił 300 zł, ale w ostatniej tego typu promocji cashback nieco zmalał i wynosił 250 zł. Niestety często, gdy ta promocja obowiązuje, to dochodzi do czegoś takiego, że sklepy podwyższają cenę, przez co nawet po uzyskaniu tego cashbacku wcale aż tak dużo nie zyskujemy, ale zdarzają się też sytuacje, gdy podczas takiej promocji niektóre sklepy sprzedają te słuchawki w naprawdę przyzwoitej cenie, co sprawia, że wliczając do tego cashback od Samsunga jesteśmy w stanie zakupić Buds 2 w naprawdę bardzo dobrej, niskiej cenie. Mi przykładowo parę miesięcy temu udało się te słuchawki zakupić za kwotę 450 zł, ale otrzymałem również cashback w wysokości 300 zł, więc realnie zapłaciłem za nie tylko 150 zł i myślę, że był to naprawdę dobry deal. I tutaj odpowiem Wam na pytanie, które zostało zadane na początku tego filmu, czyli dlaczego część pudełka od tych słuchawek była wycinana. Mianowicie stało się tak, ponieważ jeżeli chcemy skorzystać z cashbacku na te słuchawki, to jednym z warunków jest wycięcie kodu kreskowego z opakowania i zrobienie zdjęcia, które potem należy przesłać w stosownym formularzu. Podsumowując, słuchawki Samsung Galaxy Buds 2 to naprawdę dobra opcja dla osób, które szukają dobrych słuchawek True Wireless. Te słuchawki przypadną do gustu przede wszystkim osobom posiadającym smartfon Samsunga, bo w takiej sytuacji te słuchawki będą korzystały ze specjalnego dedykowanego kodeka, który sprawi, że dźwięk z tych słuchawek będzie nieco lepszy niż w przypadku sparowania tych słuchawek ze smartfonem innej firmy. Ale czy to oznacza, że jeśli ktoś nie posiada telefonu Samsunga, to powinien zrezygnować z zakupu słuchawek Buds 2? No nie, bo nawet wtedy są to słuchawki naprawdę warte polecenia, choć to też oczywiście zależy od ceny, w jakiej można te słuchawki zakupić, bo o ile dla osób, które siedzą w ekosystemie Samsunga i mają urządzenia od tego producenta, takie jak smartfon czy tablet, te słuchawki będą warte spokojnie 400, a może nawet i nieco więcej, bo te osoby, tak jak wspomniałem, będą mogły korzystać z dedykowanego kodeka, ponadto będą mogły również korzystać z innych fajnych funkcji, takich jak możliwość automatycznego przełączania się słuchawek pomiędzy urządzeniami w zależności od tego, z jakiego urządzenia obecnie korzystają. Tak dla osób, które w tym ekosystemie nie siedzą, te słuchawki raczej nie będą warte więcej niż 300 zł, no bo jednak te osoby nie będą w stanie wykorzystać ich pełnego potencjału.
Tak więc w przypadku Galaxy Budsów dwójek naprawdę mega dużą rolę gra tutaj cena zakupu, bo to ona z pewnością wpływa na decyzję o zakupie tych lub innych słuchawek. Ja generalnie mogę Wam te słuchawki polecić, bo oferują właściwie wszystko, czego mógłbym oczekiwać od słuchawek True Wireless i praktycznie nieustannie od paru miesięcy Buds 2 mi towarzyszą i jestem z nich w pełni zadowolony. A co Wy sądzicie o słuchawkach Samsung Galaxy Buds 2? Czy macie zamiar je zakupić, a może już je macie? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu, jak Wy te słuchawki oceniacie. A na ten moment ja się z Wami już żegnam, trzymajcie się, na razie i do następnego.
What I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it. You so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music. I'm saying.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody.